Dziękuję ci, stary. Zapomniałem, że przy twojej muzyce mój głos brzmi lepiej. Wiesz co, aż głupio mi przyznać, ale moja kariera solowa to porażka.
Ależ ja zawsze lubiłem akompaniować twoim improwizacjom na skrzypcach. Brakowało mi cię, Elvis. Dobra, czas na nas! Idziemy, dzieci!
Moje drogie królowe, mam dla was ciekawą niespodziankę. Brawo!
Oho, ho, Tego ja... Co to...
Miałeś przecież śpiewać jak zawsze.
Filipie, ja już dawno nie byłem na scenie. Nie dam rady. O.
Trzeba coś zrobić. Musisz śpiewać.
Ja? Czemu ja?
Bo ty się, kolego, znasz na rock'n'rollu.
Cześć, mam na imię Gucio. <laughs> Ja, Gucio, jestem Gucio. <laughs> A wiecie, ja miałem tylko zapowiedzieć <laughs> świetny duet i jego występ.
Nie martw się, na pewno będzie super.
Pszczołą wielką jestem ja, kto by chciał improwizować jak ja. I wszyscy razem z Guciem!
Nikt nie umie tak śpiewać jak. Nikt nie umie tak śpiewać jak.
Ja!
Ho, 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 o matko! Ho, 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 ho. Uuu, już czuję się lepiej, bo śmiech mnie rozluźnia. Dobra, Filip, zagramy królowym.
Teraz będzie wielki rok!
Yeah!
Guciu!
Dobra, kochani, to ja już znikam, a teraz wystąpią Filip i Elvis w duecie. <laughs>